Cześć, jestem Iza. Przyjechałam dzisiaj do Samui SPA w Łodzi. Zdecydowałam się tutaj na masaż klasyczny. A od wejścia panie przywitały mnie pyszną herbatą. Dostałam kwiatek we włosy, szlafrok. Zaprowadziły mnie do pokoju, w którym mogłam się przebrać. Teraz mam chwilę i czekam, aż przygotują pokój, w którym będą mnie masowały. Zdecydowałam się na masaż klasyczny, ponieważ jest on jednym z najpopularniejszych masaży na świecie. Miałam w pracy bardzo ciężki tydzień i mega tego potrzebuję. Mam nadzieję, że w trakcie tego masażu uda mi się odprężyć, zrelaksować. Słyszałam też, że ten masaż pomaga na ruchomość stawów, to jakby dodatkowy atut. Także jestem pełna nadziei, no i zobaczymy, jak będzie.
Here.
Thank you. Na masaż klasyczny dostałam specjalne ubrania. Idę się teraz szybko przebrać i zaraz do Was wracam. Okej, w końcu zaczynamy masaż. Jestem ciekawa, jak będzie. A tak naprawdę to mój pierwszy masaż, na którym jestem ubrana. Byłam przekonana, że masaże, i w tym ten klasyczny, robi się na gołe ciało. Także jestem mega ciekawa odczuć. Zaczyna się interesująco. Zobaczymy, jakie będą odczucia w dalszej części. Na razie czuję ugniatanie. Takie dość mocne, ale jest przyjemnie. O wow.
Boli?
Nie.
It's okay.
Yes, it's okay. Okej. To jest dziwne. Masażystka chyba na mnie siedzi. O wow.
Excuse me, Mrs.
No, it's okay.
Please giving your hand to me. Hold my hand, please. Wake up your body.
O wow, teraz czuję bardzo przyjemne rozciąganie. Wow, nice, thank you. Okej, masażystka ustawia mi nogi i ręce w różnych pozycjach i faktycznie czuję, jak stawy mi się rozciągają i chyba zwiększa się dzięki temu ich mobilność.
To właściwie trochę jak ćwiczenie, tylko że nie ja wykonuję te ćwiczenia, tylko ona za mnie. Mam teraz ugniatane jakieś punkty na stopach, tak dość mocno palcami. Jest to naprawdę przyjemne.
It's okay.
Tak. Tak, właśnie w moich plecach coś strzeliło przy którejś z tych pozycji. Ale czuję, że to było fajne. Puściło napięcie. Tak, jest to bardzo przyjemne. Tak naprawdę masażystka się skupia najpierw na jednej, potem na drugiej stronie i czuję, jak wszystkie mięśnie mi się powoli rozluźniają.
It's okay.
Jest.
If you feel hurt, just let me, okay?
Okej. Okay. Nie wiem, co teraz się dzieje, ale mocno uciska mnie masażystka w plecy. Ciężko przy tym mówić. Tak, i czuję się teraz taka rozluźniona na plecach. Okej, to masaż pleców zdecydowanie nie należy do najdelikatniejszych. W przeciwieństwie do tego, jak stopy i nogi delikatnie były traktowane, tak plecy są dość mocno masowane, ale w sumie ja to lubię, bo czuję, że coś tam działa i coś się dzieje. I teraz na przykład uciska mi masażystka jakieś takie chyba moje spięte punkty, bo to jest dość bolesne. Ale po chwili to napięcie puszcza. To zdecydowanie nie jest ten rodzaj masażu, w trakcie którego można zasnąć. Raz, że jest trochę bolesne, dość mocne, ale też w różnych pozycjach stawiane jest twoje ciało.
Jestem już po masażu klasycznym. Było ekstra. Tak jak mówiłam na początku, zaskakujące, że byłam w ciuchach. No ale teraz po masażu już totalnie rozumiem, dlaczego byłam w ciuchach. Bo masażystka robiła ze mną mega dziwne pozycje. Niektóre, nie wiem, rozciągały mi przód ud, inne plecy, nawet mi coś strzeliło, więc totalnie to rozumiem. Masaż na początku był taki, no wiesz co, taki lejtowy. Było delikatnie, było spokojnie. Potem jak przeszła na górę, to bolało. Pewnie też dlatego, że mam mega pospinane plecy i po prostu tego potrzebowałam. Ale to był dość silny masaż. Chociaż teraz muszę powiedzieć, że czuję się bardzo rozluźniona, zrelaksowana. Mam poczucie, wiesz, jakbym była po jodze albo po jakimś innym pilatesie, bo moje mięśnie nagle się rozluźniły i są takie zrelaksowane, wypoczęte, więc na pewno wrócę na ten masaż. Bardzo polecam, było ekstra. Dziękuję.
Dziękuję.